No GOBO to fajna zabawa rzeczywiście, fajnie można było pograć z Markiem Citko, wspaniały zawodnik, historia polskiego futbolu, strzelec bramki na Wembley. Fajnie. Ruch jest jak najbardziej potrzebny, każda dyscyplina sportu, warto ją promować, a tutaj dobra zabawa z piłką, można poćwiczyć technikę, myślę, że to fajna sprawa.
Dawał pan sobie szansę w grze z Markiem Citko?
A, jak było widać, już nie udawajmy, no Marek Citko jest zawodnikiem z krwi i kości. Całe lata spędził na murawie boiska, a ja tylko okazjonalnie.
Myślałem, że już skończyłem karierę i tych nagród nie będzie, a miła niespodzianka dzisiaj, bo można powiedzieć, że się za bardzo nie napracowałem, a otrzymałem tak fajną statuetkę. Na pewno jest to fajny nowy pomysł. Musielibyśmy zobaczyć, jak się przyjmie.
Zwycięstwo nie przyszło łatwo, Stanisław Terlecki, twardy, dobry zawodnik.
No na pewno tak. Ja myślę, że muszę mu podziękować, bo troszeczkę mi odpuścił, więc tak jak powiedziałem, ta nagroda przyszła mi bardzo łatwo, choć chciałem walczyć na całego.
Nie było skrupułów, żeby strzelać bramki Wojciechowi Olejniczakowi?
No nie, no jakaś tam zawsze ambicja jest, że nie chciałem, żeby później plotkowano, że polityk wygrał z piłkarzem.